Ja Wam pokażę, jak się maluję i e, jakie mam kosmetyki. I właśnie taką mam szminkę. Już w ogóle jestem umalowana, bo pierwszą część musiałam usunąć, bo ktoś mi przerwał, bo dzwonił na telefon. I musiałam pozbierać e, szkatułkę, bo mi spadła. I właśnie, wpadajcie na moje koleżanki kanał Marti Marti. I właśnie, jaki wy używacie płyn do, micelarny do buzi? Bo ja używam Lirenę, jakąś taką, no. Mam taki perfumik fajny i dzisiaj się ubrałam w fajną taką sukieneczkę, taką letką. I teraz będziemy wybierać, teraz będę wam pokazywać, jaką ja mam tu biżuterię. Bardzo dużo mam biżuterii, jakbym miała wam pokazywać biżuterię, to bym musiała normalnie, nie wiem, z pięć godzin pokazywać. Bo ja tu mam a pierścionki, a to to, a to tamto. I bardzo dużo po prostu tego mam. Zaraz wam pokażę, tylko to wyjmę. To jest taka bransoletka. Fajna. Ale jej dzisiaj nie zakładam, bo właśnie dzisiaj jej nie chcę, bo mam jedną właśnie taką bransoletkę z, nie, z nieskończoność, taka ósemka, taką ładna. I bardzo ładna, ale mogę jeszcze jedną bransoletkę założyć. Mogę wam polecać taką ładną. O, tylko nie można jej bardzo rozciągać, bo ona wtedy pęknie, ale jest bardzo fajna i właśnie ją dzisiaj sobie zakładam. I mam takie pierścionki. No powiem, że nie, to nie są z firmy jakiejś pierścionki, to są z automatu. Byłam na, na wakacjach, no co kupiłam sobie w automacie. I tu takie są jakieś zło, złot, takie, właśnie takie jakieś złote, takie, nie wiem, jakieś takie złote, fa... ale fajne są. Właśnie koleżanka do mnie gada, bo tam mamy z nią połączenie. I jeszcze mam tu taki właśnie naszyjnik, ale naszyjników dzisiaj nie zakładam, bo e, po prostu dzisiaj nie chcę, bo no po prostu nie chcę. O, taki naszyjnik trochę jest tu poplątany. I dobra. Jutro obiecuję Wam, że nagram dla Was y, moją poranną rutynę. Jak wszystko robię, co rano robię. Ale nie wiem, o której jeszcze godzinie, ale patrzcie, wpadajcie i patrzcie normalnie, gdzie, o której, czy jest już ten film, bo na pewno będzie jutro do godziny dwu, czterna, do czternastej godziny na pewno będzie film. I właśnie, wpadajcie na moje koleżanki, jeszcze raz powtórzę, yy, no, kanał Marti Marti, właśnie Wam zaraz ją pokażę. O, to jest Martyna, ona ma ten kanał. Wpadajcie, wpadajcie, bo my dopiero zaczęliśmy na YouTube, dopiero y, jesteśmy, ale my czekamy na subskrypcje i serduszka i obserwacje. Do jutra!